Siemano widzowie, z tej strony ja, Chomiczny, a w dzisiejszym odcinku gramy w Minecraft. Postanowiłem, widzowie, że zrobię serię Survival na 1.19.2. Jeżeli film wam się spodoba, dajcie lajka, subskrypcję i napiszcie w komentarzu, czy wam się spodoba. Jeżeli tak, to będę dalej nagrywał, jeżeli nie, no to no. Jeżeli będzie 15 subskrypcji na kanale, to zdradzę wam w następnym odcinku, jaki zrobię special na 100 subskrypcji. A bez gadania rozpoczynamy survival. Więc tak, widzowie, najpierw sobie zdobądźmy drewienko. O, tu się zblokowało. Postanowiłem, że zrobię survivala, no bo taka seria może być bardzo ciekawa. Więc tak jak mówiłem, jeżeli wam się film spodoba, dajcie lajka, suba, napiszcie w komentarzu, czy chcecie dalej. Na 15 subskrypcji wam zdradzę, co będzie na 100 subskrypcji, jaki special. Przepraszam was, jakby były lagi, ale no. Nie wiem, ile teraz mam FPS-ów. Sprawdzę w sumie. No, 60 FPS-ów. Nic, zaczniemy kopać. Nie wiem, ile te odcinki będą trwały, bo nie chcę OBS-a nie chcę włączać specjalnie, żeby wam pokazywać. No ale dobra, ja tu robię kilofik, mieczyk jeszcze. No to co dalej? Przydałoby się jakąś wioskę znaleźć, to może pójdziemy tu, bo tu jest polanka, to tu zawsze może być wioska. O! Jak wiedziałem, o, wioska, idealnie. To chyba wiem, gdzie się osiedlę. Słuchajcie, widzowie, nie chcę sprawdzać, ile trwa materiał, no bo nie chcę właśnie, jak mówiłem, OBS-a pokazywać, ale będę chyba czasem do tego zmuszony, żeby wiedzieć, że odcinek nie jest za długi, bo niektórzy nie lubią na przykład odcinków 30-minutowych. Ja lubię na przykład, ale nie wiem jak inni. Więc nie wiem.
Wiem, zróbmy tak. W dzisiejszym odcinku postaram się zrobić domek albo chociaż żelazo zdobyć. Jeżeli zdobędę żelazo albo domek zbuduję, wtedy może skończymy odcinek. Ale nie wiem. A! I od razu powiem, dzisiaj o 20 z Fortnite'a może będzie odcinek. Dobra, idzie golem. Serespa ustawimy. No chodź golem, chodź. Widzicie widzowie, sorry za lagi jakby były, ale no. Bo internet nie wyrabia. O kurde! To mi zadał. Dobra. Masz golem na twarz z siekiery. No w dzisiejszym odcinku chciałem zbudować domek. Jeżeli... Słuchajcie widzowie, po odcinku, jak skończę odcinek, to domek może zbuduję i go... Jeżeli w dzisiejszym... O, powiem tak, jeżeli w dzisiejszym odcinku nie zbuduję domku, to zbuduję go poza odcinkiem i w następnym odcinku od razu wam go pokażę. Ale w sumie lepiej, a w sumie się wrócę, bo tamtego domku nie obejrzałem. Postanowiłem, że zrobię właśnie serię, no bo nie ma... O, dobra, fajnie, zbrojka. Kawałek zbrojki. Nie miałem pomysłu, co nagrać, a chcę wrzucać odcinki. Więc postanowiłem survival, bo takie odcinki będą fajne survival, bo długo. No i no. <clears throat> No to szukamy dalej, co jest ciekawego w wiosce. Widzę, że tu od razu mamy takie cave off. Tutaj się może osiedlę, tutaj taki domek zbuduję. Powtórzę to jeszcze raz, dajcie suba, lajka. Cięć nie będę robił, żeby nie było. Bo po prostu mi się aż tak też nie chce robić specjalnie czasem cięć. Wolę, że... Ja lubię, jak nie ma cięć, bo lubię, jak widzowie zobaczą wszystko totalnie, żeby nie było, że coś tu jest oszukiwanie. Tutaj nic ciekawego chyba nie... A tu jest skrzynka, no tak. Chlebek, jabłko, takie rzeczy. Dobra. Ale chociaż o tyle fajnie, że jest wioska, to chociaż jest fajne miejsce do osiedlenia się. A i napiszcie mi w komentarzu, czy muzyka nie jest czasem za głośno. Czy w następnym odcinku... Napiszcie, czy w następnym odcinku ma być muzyka, czy bez muzyki, czy po prostu ściszyć. Bo ja nie lubię czasem, jak nie ma muzyki, no bo na odcinkach się wtedy może nudzić.
Gdzie to jest? Tutaj. No, jedzonka to będzie dużo mam. No, niezbyt ciekawa wioska, no bo bez kowala, ale chociaż 3 żelaza z golema. Dobra. I teraz nie wiem, czy się osiedlić właśnie tutaj, tam w tej jaskini, czy w jakimś domku od villagera. Ale chyba się osiedlę po prostu w tamtej jaskini. O, skórzany set w ogóle mam, fajnie. Dobra, to w sumie zacznę budować domek w tamtej kopalni. W sumie to jest fajne takie. Tylko sobie pochodnie trzeba zebrać. To zbiorę tak. Przy okazji się drewienko zdobędzie. Widzowie, powiem wam tyle, zdradzę. To jest na multiplayer, więc jeżeli seria się dobrze przyjmie i seria szybko się skończy, mam nadzieję, że się nie skończy szybko, to wam podam IP, żebyście mogli sobie na serwerze zagrać. Żebyście sobie pograli na serwerze, porobili rzeczy. A widzę, że już nadchodzi noc, więc lepiej szybko się do tej jaskini przejdę i tam oświetlę. Chwila, gdzie jest ta jaskinia? Tylko... To była ta jaskinia, dobra. Ja sobie tu oświetlę. Łóżko. Dobra, no i tutaj będzie baza. Ej, ale jak dobrze. Dobrze, że wioska się trafiła na samym początku. Bardzo fajnie, że się wioska trafiła.
And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah.
Muszę się nauczyć, widzowie, robić cięcia, żeby te odcinki nie były też nudne. Bo takie oglądanie jak po prostu na przykład kopię właśnie albo buduję może być dla was nudne. To tutaj będzie taki fajny domek.
Dobra, tutaj sobie postawię craftingi i piecyki. No to widzowie, w dzisiejszym odcinku właśnie tak początkowy domek robię. Po prostu zaczynam budować domek, a w następnym odcinku wam pokażę, jak ten domek skończę. Bo poza odcinkiem też zacznę robić ten dom. Dobra, piecyki. Tutaj skrzyneczki damy. O, jeszcze mam snopy siana, właśnie. Jeszcze sobie zrobimy chlebka, zrobię. Chleb tutaj. O, wiadro sobie zrobimy. Mogłem kilof zrobić, ale w sumie dobra, wolę już to. To odłożę, tutaj chleb odłożę. Co by tu jeszcze zrobić? Nie wiem w sumie widzowie od czego, bo zawsze przegram z kumplami na survivalu i od razu mamy plan, a tutaj nie wiem. Chyba tutaj przydało się... A, wiem co zrobię, dobra, mam pomysł. Przepalę najpierw to. Wezmę sobie... Tu o, od razu farma będzie blisko robiona, okej, fajnie, fajnie. Przydałoby się te nasionka pozbierać, żeby zrobić farmę, ale to zrobię szybko. Co by jeszcze powiedzieć? Wpadajcie na TikToka, będzie podany w opisie, nazwa będzie podana w opisie. Bo na TikToku dobijam 3000. No, zalajkujcie, dajcie komentarz, subskrypcję, wysyłajcie ten film znajomym, bo do 15 subskrypcji i tak mało brakuje, bardzo chcę te subskrypcje. Nie wiem co jeszcze więcej gadać, bo zawsze jak nagrywam, to się tak stresuję, bo nie wiem co gadać na filmie. Wy też pewnie, o ile kiedyś nagrywali, zaczęliście, może próbowaliście nagrywać, mieliście stresa i nie wiedzieliście mówić, co mówić na filmie. Dobra, tutaj się przepala ten kamień. Fajnie właśnie, bo ja chcę schodki zrobić, żeby tutaj takie ładne zrobić. Takie wejście fajne. Nie tak. Coś takiego, takiego, o i coś takiego. No i żeby tu było takie właśnie wejście.
Chwila, jeszcze nagrywa? 12 minut, dobra. Dobra, resztę sobie zostawię. No to po odcinku zacznę ten domek jakoś lepiej rozbudowywać, żeby nie był taki brzydki. W sumie zlutowałbym sobie, to jest jeszcze... W sumie skoro ta się mi przepala, w sumie zobaczę, czy coś tu jeszcze ciekawego jest w tej wiosce, czy coś czegoś nie ominąłem. Właśnie w tych domkach szczególnie, bo o, na przykład w takim domku nie byłem, a tu jest skrzyneczka. Ile jedzonka, yeah. Dlatego lepiej po tej wiosce będę się jeszcze rozglądał. Domek byle tak zrobiony na szybko, zrobiony w byle jakim miejscu, ale ważne, że jest domek. No ale dużo jabłek będą, na złote jabłka potem będzie. Dobra, przypala się. Jest jeszcze drewno. Kurde, drewna nie ma, muszę iść po drewno. Villagerowie, muszę was okraść z drewna niestety. Widzowie, napiszcie w komentarzu, od której wersji zaczęliście grać w Minecrafta, bo ja gram no ja w sumie gram od początku, gram nie że samego początku, tylko po prostu gram jak Minecraft wyszedł, zacząłem grać w Minecrafta, jak miałem 8 lat. Jak miałem 8 lat, zacząłem w Minecrafta grać. No i właśnie wy to napiszcie w komentarzu właśnie, od którego gracie. Jakiej wersji na przykład. Jestem bardzo tego ciekawy. Tutaj damy taki kamień, żeby to fajnie wyglądało. Dobra, ile trwa już ten film? 14 minut, dobra. W sumie teraz by się przydało kopalnię zacząć robić. Chyba tak zacznę. To sobie najpierw wezmę wodę. Tylko gdzie by tą kopalnię zrobić? Tutaj. Tutaj się rozkopię tak. W sumie schody w dół zrobię, a co tam?
Wiem, widzowie, najgorsza kopalnia, mógłbym zrobić po prostu drabinę, ale wolę, żeby ta kopalnia była taka, bo drabina to jedna kratka, tak to chociaż będę wiedział więcej, bo będę na dwie kratki kopał. No, co by tu więcej powiedzieć jeszcze? No poza odcinkiem postaram się ten dom fajnie rozbudować, kopalnię zrobić. Jeżeli tak może po 6-7 odcinkach, jak będę fajnie wystakowany, to z tej nory tutaj, co jest teraz jestem, zrobię wielki domek, taki fajny. Tylko to właśnie wolałbym, jak już bym miał diamentowy set. Bo teraz to się nie opłaca takiego projektu robić, no bo no nie mam tak, żeby dać radę, nie dałbym rady tak zrobić. Dobra. No to ja będę kopał sobie i w sumie za chwilę też będę, kurde, i za chwilę też będziemy kończyć, bo ja chcę sobie, bo ja o 20 mam robić live'a, no to muszę chociaż się przygotować na tego live'a. Gdzie jest całe drewno? Tu. Więc o 20 live z Fortnite'a zapraszam. Serdecznie zapraszam na live'a. Będę się cieszył, jak wbijecie, bo będę wiedział, że jesteście widzowie. Kurde, źle postawiłem. Chyba drewnianym wolę kopać. A nie, bo to tak musi być. Jak widzowie będziemy, jak będę miał dużo żelaza, to zrobię tutaj kolejkę. Żeby wagonik tędy jeździł. Tu trzeba wykopać. No i fajnie się wchodzi do góry, tylko to jeszcze. No i w sumie wyjście i wejście jest gotowe. Dobra, to ja dalej kopię sobie. W sumie te 18 schodów wykorzystam i będziemy kończyć.
Jak ktoś by chciał ze mną zagrać jak ktoś chce ze mną zagrać w Fortnite'a na live'ie, mój nick to Chomiczny. Tak jak na YouTubie. Dodawajcie mnie do znajomych, ja was zaakceptuję, bo ja akceptuję zawsze, jak mnie ktoś zaprosi. I będziecie na live'ie sobie możecie ze mną pograć. Tylko zaproście do znajomych, napiszcie mi, jaki macie nick, żebym... Jeżeli nie będziecie umieli mnie zaprosić do znajomych, to mi napiszcie swój nick i ja was dodam. I proszę widzowie, bez hejtowania, proszę. Staram się nad filmami, staram się fajnie nagrywać. Nie jestem aż takim profesjonalistą. Więc proszę bez hejtu. Ja robię to, bo po prostu lubię nagrywać. I w ogóle widzowie, piszcie w komentarzu pomysły, jak można coś wybudować. Nie wiem, na przykład jak domek fajnie zbudować, albo jak ozdobić domek. Albo możecie mi wysłać linki do filmów, jak fajny jakiś domek zbudować. Albo napisz, o wiem, napiszcie w komentarzu lubię chomiki, kto napisze, przypnę serduszko. Kto napisze lubię chomiki, przypnę mu serduszko. Wejdę na jego, i przy okazji wejdę na jego kanał i mu zasubskrybuję ten kanał, żeby miał. Co bym mógł jeszcze powiedzieć? O, skończy się skarpetki, dobra. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem, odcinki nie będą codziennie, podejrzewam, no bo ja po prostu tak nie będę mógł nagrywać, no bo ta szkoła i takie rzeczy. No i już. W sumie to wszystko, dobra, wychodzę. Jest noc, dobra. Ej, villager, to jest moje łóżko, proszę mi stąd iść. A, widzowie, żebyście mnie nie oskarżali, że mam tu cheaty. Po prostu mój młodszy kolega przyszedł i mi włączył cheaty. Mój starszy kolega, przepraszam. Patrzcie. Więc proszę, nie oskarżajcie mnie, że ja mam cheaty włączone. Już nie mam operatora, więc no. Nie wiem, po co wam to mówię, ale ok. Więc to byłoby na tyle, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie, subskrypcja i like. I widzimy się w następnym odcinku. Ja poza odcinkiem dobuduję ten domek, zrobię. Więc widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, zapraszam na live'a dzisiaj o 20 z Fortnite'a. Cześć!